To one, matki, mateńki, pramateńki, niosły do ciebie, do twego serca, do twego DNA płomień życia. Największy skarb, jaki może człowiek otrzymać od swej matki, tylko matki. Płomień, który ma pramatka, który ma rodzicielka, co stworzyła wszystko. Czyli twoja matka spełniła swoje zadanie w 100%. Przeniosła życie od macierzy do ciebie. I jesteś. Słuchasz mnie teraz. Jesteś. Tu i teraz. W tych niezwykłych czasach dla ludzkości, gdzie cała planeta z ludzkością podnosi się wyżej. Jeszcze wątpisz. Matka, te kolejne matki przeżywały wichry, wojny, zarazy, gwałty, katowania, palenia na stosie przez tysiące lat. A mimo to wytrwały. A mimo to kobiety w twojej linii przenosiły życie z pokolenia na pokolenie. Rodziły. I czy skończy się dla ciebie ten matrixowy świat? Bo on nie jest dla nas. Zależy od ciebie. Czy przejdziesz tę drogę od wiedzy do zrozumienia. Zrozumienia, czym jest życie, czym jest matka i macierz. Taki drobny odcinek. Dla wielu zbyt duży. I mogłeś o tym nie wiedzieć. I mogłaś także o tym nie wiedzieć. Ty, tak, i ty też. No bo skąd? Skoro tysiące lat trwa gra na naszej planecie. Gra. O co jest ta gra? Właśnie o matkę, o żeńskość. Żeby władza mogła istnieć, trzeba było uśmiercić żeńskość.
Śpiąca królewna, Kopciuszek. W bajkach nam to pięknie pokazano. Skąd mogliśmy wiedzieć, skoro nam zmanipulowano nasz mózg? Zrobiono przekręty w naszym kodzie DNA. Ale teraz już coraz więcej nas się budzi, żeby ten świat był inny. I to, właśnie najbardziej to, zależy od matki. Matki w każdej z nas, w każdym z nas. Czy ją uruchomimy, czy powołamy do życia, to światło matki. Od niepamiętnych czasów pokazywano matki na rzeźbach, płaskorzeźbach, na malowidłach i to jeszcze przed okresem Sumerów. Obejrzyj kilka takich najstarszych obrazów matek, pramatek, takich dziejowych, prawdziwych bogiń. Bardzo proszę.